Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Kamila i ten kanał tworzę dla kobiet, które pragną schudnąć. Na tym kanale pokazuję Ci, co konkretnie zrobiłam, dzięki czemu schudłam minus trzydzieści kilogramów i dzisiaj właśnie pomagam innym kobietom e, sukcesywnie, z wieloma sukcesami e, schudnąć. Pomyślałam, ponieważ sama próbowałam przez całe swoje życie schudnąć e, i wiem, że dużo kobiet tak naprawdę próbuje i chce to zrobić, więc pomyślałam, że po prostu otworzę ten kanał i chcę się tutaj dzielić tą wiedzą, którą tak naprawdę zgromadziłam przez te dziesięć lat i po prostu pokazać Ci, co Ty konkretnie możesz zrobić, aby osiągać właśnie takie efekty. Więc teraz tak, tutaj, tak jak mówię od razu, nie mam żadnych magicznych, wiecie, sztuczek, tabletek, jestem koktajli, produktów, jestem przeciwniczką tych, tych metod, a tutaj skupiam się na po prostu przyczynie. Tutaj skupiamy się na przyczynie, czyli oczywiście na zmianie nawyków żywieniowych, tak? Ja uważam, że właśnie bez tego nie ma absolutnie mowy o żadnych efektach. Potrzebujemy zmienić nasz sposób odżywiania. To jest moje zdanie, to jest to, co ja zrobiłam. Całe życie poszukiwałam magicznej tabletki, magicznego produktu e, i tak dalej, i tak dalej. Dopiero jak zmieniłam trwale swój sposób odżywiania, e, to tak naprawdę mm, nie mam efektu jojo, wy, wy, wyleczyłam się z zaburzeń odżywiania, z napadania na jedzenie, z głodzenia się e, i tak dalej, i tak dalej, więc e, tak, tak jak mówię, kiedyś myślałam, że właśnie to chleb tuczy i przechodząc na dietę e, rezygnowałam z jedzenia chleba. Dzisiaj rozumiem, że to nie chleb tuczy, e, tylko właśnie to chodzi o całokształt, tak? Chodzi o całokształt, e, tak jak mówię, jak, jak po prostu my sobie z czym te kanapki zrobimy i tak dalej. Więc chcę Wam pokazać takie fajniejszą wersję, mniej kaloryczną, więcej białka, które tak naprawdę śmiało, bez wyrzutów sumienia możecie zajadać i chudnąć. Także co? Bierzemy się za robienie kanapeczek. Zapraszam! Od razu pokażę wszystkie produkty, które będę dzisiaj używała do zrobienia tych kanapek. Mamy dwa rodzaje chleba, chleb zwykły oraz chlebek, jedna taka kromka będzie miała sto trzydzieści siedem kalorii i osiem gramów, prawie osiem gramów białka, więc właśnie fajny. Tutaj mam taką salsę pomidorową, mam łososia wędzonego, mam ser żółty o obniżonej zawartości kalorii, serek do smarowania o obniżonej zawartości kalorii, mamy cebulkę, taką i taką. Mam dodatkowo kolejne źródło białeczka, czyli serek wiejski, źródło białeczka i zdrowych tłuszczy, czyli łosoś i białeczko tutaj akurat takie w postaci takich kanapeczek, no i warzywka, nie? Na tej zasadzie, także co, biorę się za przygotowanie kanapek i pokażę Wam. Zrobię tutaj więcej, bo dzisiaj akurat mam gości, moja mama do mnie przyjechała, więc zrobię tych kanapek więcej, ale fajnie, bo przy okazji pokażę Wam różne warianty akurat z tych produktów. Dobra, robimy!
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Nasze kanapeczki są już, słuchajcie, gotowe. Są naprawdę przepyszne. Tutaj skupiałam się na tym, żeby one były po prostu sycące, a żeby były sycące, potrzebujemy zadbać o to, żeby właśnie miały dużo białka. Tutaj na przykład właśnie mm, serek wiejski i te bułeczki są bardziej białkowe i mam łososia, e, także mm, właśnie tak, ale wiem, że też nie każdy lubi łososia, a więc na przykład jeżeli na przykład łososia byś nie chciała, to możesz sobie zamienić na tuńczyka, a jak nie na tuńczyka, to na szynkę z kurczaka, a jak nie na szynkę z kurczaka, to na kurczaka, a jak nie na kurczaka, to na jajko, tak? Chodzi o to, żeby kanapeczki miały białeczko. E, ja uciekam jeść, bo mm, pachną nieziemsko i do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam, buziaki dziewczyny. Na sam koniec dodam, że stworzyłam program e, odchudzający dla kobiet, nazywa się Sexy Mama w dziewięćdziesiąt dni, gdzie w trzy miesiące e, uczę Ciebie od A do Z, co zrobić, jak jeść, ile konkretnie jeść, żeby pięknie chudnąć. Jeżeli e, chciałabyś e, zacząć współpracę, to wystarczy, że napiszesz do mnie albo e-mail, albo na Facebooku po więcej informacji. Wtedy zaproszę Cię na rozmowę ze mną, e, abyśmy dogadały szczegóły. Także co? Uciekam i zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.